W wyniku porozumienia pomiędzy telewizją kablową Antserwis Wałcz a ASTA-NET nastąpiła konsolidacja spółek. Z dniem 1 marca obowiązki operatora przejęła firma ASTA-NET. Dla abonentów nie oznacza to jednak rewolucji. Nieprawdziwe są m.in. informacje dotyczące likwidacji biura obsługi klienta. Będzie ono nadal funkcjonowało przy ulicy Papieża Jana XXIII. Co więcej, wydłużone zostały jego godziny otwarcia.
Dla abonentów rzeczywiście nic się nie zmienia, dalej pozostaje salon sprzedaży w tym miejscu, w którym jest, czyli na Papieża Jana XXIII. Zmieniają się tylko godziny pracy. Pracujemy od godziny 9 do godziny 17, od poniedziałku do piątku. Obecnie jesteśmy na etapie podpisywania cesji i zapraszamy do naszego biura klientów, przy czym te osoby, które nie mogą dotrzeć do biura z różnych powodów, prosimy o zachowanie spokoju, cierpliwości, ponieważ w niedługim czasie przyjdzie do nich przedstawiciel firmy ASTA-NET, który taką właśnie cesję podpisze.
Nie wiąże się to oczywiście z żadnymi dodatkowymi kosztami. Pakiety i dotychczasowe stawki pozostają bez zmian. Zmianie ulega natomiast numer konta, na który będzie można przelewać należność.